Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Lorisa Kariusa w FIFA dwadzieścia. Dzisiaj rozpoczynamy od meczu z Ankaragücü, a potem czekają nas mecze z Galatasaray, Antalyasporem, Denizli i na koniec Konyaspor. Zobaczymy, jak nam pójdzie, mam nadzieję, że bardzo dobrze. Jesteśmy liderem tabeli, jeden punkt przewagi nad Alanyasporem i Galatasaray, więc jest to nikła przewaga, którą chcemy oczywiście powiększyć. Musimy wygrywać, żeby tak się stało, więc skupmy się teraz na pierwszym spotkaniu w tym materiale. Widzimy w natarciu nasi rywale. Karabulut rozpędza się skrzydłem, ma niestety zdecydowanie za dużo miejsca. Karabulut centruje na pole karne. Parlak, ale cudownie wyłapuje to Karius. Naprawdę spektakularna interwencja. Wreszcie w natarciu Beşiktaş, Ljajić, ładne odegranie. Gunul stara się odnaleźć lepiej ustawionych kolegów i odnajduje Buraka, ale niestety bramkarz go powstrzymuje. Jeszcze nie koniec tej akcji. Nkoudou. Nkoudou w polu karnym, zejście do lewej nogi. Nkoudou nadal holuje tą piłkę, zablokowany, poprawka i znów bramkarz okazuje się być górą w tym pojedynku. Widzimy Ankaragücü, kapitalny przerzut do boku, Karabulut ma za dużo miejsca, Orgil, no i niestety gol. jeden do zera dla naszych rywali, nie układa się to dobrze. Staramy się odpowiedzieć na bramkę naszych przeciwników, ale nie wychodzi nam to i niestety przegrywamy cały czas, a bramkarz naszych rywali broni jak natchniony. I to jest zła wiadomość. Powinniśmy w tym momencie atakować, a niestety musimy się bronić i to nie zwiastuje nic dobrego. Zobaczmy. Canteros na pustą Sadajew. No i koniec. Przegrywamy dwa do zera. Dramat. No i to spotkanie kończy się naszą klęską, można by rzec. Ocena meczowa pięć przecinek siedem, jeden strzał złapany, dwie bramki stracone. Przy samych bramkach Karius nie miał za dużo do powiedzenia. Jedna to podanie do pustej, a jeden to naprawdę fajny strzał. Jeśli chodzi o zawodnika meczu, to nie ma nikogo u nas, bo nikt nie zasłużył. Karabulut graczem tego spotkania, asysta przy jednej z bramek. No i dobra, przejdźmy do następnego spotkania, a o tym jak najszybciej zapomnijmy. Tabela jednak nie wybacza błędów. Spadamy na trzecie miejsce. To jest piłkarski dramat. Dwa punkty straty do Alanyasporu i Galatasaray. Byliśmy na szczycie. No a teraz, delikatnie mówiąc, nie jest z nami najlepiej. Galatasaray to nasz kolejny rywal. Mecz na wyjeździe, ale mamy patent na tą drużynę, więc chcemy ich po prostu pokonać bez problemów. Zaczynamy to widowisko. Dobre, tutaj podanie, szybkie odegranie. Patrzymy, Burak Yilmaz, ładnie, Nkoudou może dośrodkować na pole karne i tak się dzieje. Elneny! Niestety tylko słupek. Było tak blisko szczęścia.
Ryan Babel bawi się na skrzydle Holender, łatwo zwiódł naszego obrońcę, Babel urywa się, centra na pole karne, ale Karius jest świetnie ustawiony i ze spokojem wyłapuje to uderzenie Seriego. Świetnie Ljajić uruchomił Tapię, ten kapitalnym przerzutem do Elnenego, centra na pole karne Nkoudou jeden do zera. Tak jest, prowadzimy z Galatasaray na wyjeździe. Jeszcze tutaj widzimy Cieszynka z rezerwowymi. Tapia, Ljajić. Jest tutaj Burak Yilmaz, rozpędza się z piłką. Yilmaz jest już w polu karnym, podaje do środka Elneny, kapitalne odegranie Nkoudou i Muslera. Tym razem Urugwajczyk jest górą w tym pojedynku. Świetna interwencja. Feghouli do środka Belhanda. Jeszcze Feghouli. Co wymyśli Algierczyk, zbiega do środka. Czy poda do któregoś z lepiej ustawionych kolegów, zagrywa na pole karne. Ale tutaj jest Loris Karius i z łatwością przechwytuje bezpańską piłkę. Galata w końcówce dąży do wyrównania, nic im nie pozostało innego. Falcao na skraju pola karnego, ale Karius jest czujny i odbija tą piłkę na rzut rożny. Kolumbijczyk nie może w to uwierzyć, że to nie wpadło. Feghouli, jest jeszcze okazja, osiemdziesiąta ósma minuta, Feghouli na pole karne, Karius zbija to na rzut rożny. Mogli z tego wycisnąć zdecydowanie więcej. Już chyba ostatnia akcja tego meczu, Falcao zablokowany, jeszcze nie koniec. Zobaczmy, jak to się skończy. Feghouli, Sofiane Feghouli, końcówka doliczonego czasu gry, Falcao, ale anemiczny strzał, z którym Karius musiał sobie poradzić. No i kończy się to spotkanie naszym zwycięstwem jeden do zera, skromnie, ale najważniejsze jest to, że trzy punkty należą do nas. Trzy piłki złapane, dwie sparowane. Świetne spotkanie Kariusa, to mu trzeba oddać. Statystyki na korzyść Beşiktaşu, jeśli chodzi o niecelne strzały, w celnych tyle samo. No ale najważniejsze jest to, co w sieci, a u nas jest pod tym względem zdecydowanie lepiej. Karius pięć interwencji, Muslera dwie. Widać, który bramkarz był lepszy. Przechodzimy dalej. Drugie spotkanie za nami, tym razem na szczęście zwycięstwo. I jesteśmy na fotelu lidera, jak widzimy, i Alanyaspor się potknął. No Galata to wiadomo, bo grali z nami. I znów jesteśmy tam, gdzie nasze miejsce. Powołanie do reprezentacji. Tego niewielu się pewnie spodziewało na początku tego, tej kariery, ale ja wiedziałem, że to wreszcie może nastąpić, bo jednak mamy fajny overall. No w najlepszym klubie nie gramy, ale jednak często overall w FIFA jest ważniejszy niż przynależność klubowa. Mam nadzieję, że Jogi Löw da nam zadebiutować i szansa jest na wyjazd na Mistrzostwa Europy. To by na, było, na pewno byłoby piękne zwieńczenie tej kariery, bo raczej drugiego sezonu nie planuję. W Turcji bym tyle nie wytrzymał. Zaczynamy trzecie spotkanie. Rzut rożny. Üzmert wznawia grę. Długo się zastanawia, wreszcie dośrodkował, piłka wybita poza pole karne. Jeszcze nie koniec zagrożenia, Eren. No ale takim strzałem to on by nie pokonał bramkarza w Ekstraklasie, a co dopiero Kariusa. Elneny, wycofanie piłki. Ładnie się tutaj bawimy. Elneny, Tapia. Do środka Burak Yilmaz. Prosto w bramkarza, Bofin łapie to bez problemów.
Mamy rzut wolny, Ljajić podchodzi do tej piłki. Adem Ljajić nad murem na jeden do zera, ależ to był kapitalny rzut wolny, klasa światowa. Coś niesamowitego w lidze tureckiej. Ljajić, jeszcze podanie Nkoudou. Co wymyśli w tej sytuacji? Zbiega do środka. Nkoudou do Ljajicia, ten ma dzisiaj patent. Świetne podanie i Burak powstrzymany, bo Finn niestety, czy Boffin kapitalnie tutaj interweniuje. Patrzymy, Dala rozpędza się skrzydłem, pewnie będzie dośrodkowywał, bo to jest najlepsza opcja w tej sytuacji. Karius został i to się nie opłaciło. jeden do jednego. Niestety nasi rywale wracają do gry, mecz zaczyna się od nowa. Ale my nie zamierzamy tutaj zremisować, chcemy wygrać. Ljajić, ładne zagranie, Nkoudou, nie, Lens to był i jest. dwa do jednego, Lens cudownie to sfinalizował. No i to spotkanie kończy się naszym zwycięstwem. dwa do jednego, jedna piłka złapana, jedna bramka stracona, ocena meczowa siedem zero. Nie był to tak fantastyczny mecz jak przeciwko Galatasaray. Tutaj graliśmy jako bramkarz zdecydowanie gorzej. Antalyaspor co miał to wykorzystał tak naprawdę, jedną sytuację tam wybroniliśmy, no ale to jest naprawdę niewiele. Karius jedna interwencja, Boffin trzy, bo chyba tak się to powinno czytać. No i dobra, przechodzimy dalej. Trzecie spotkanie za nami i miejmy nadzieję, że niedługo występ w reprezentacji. Patrzymy na tabelę i jest naprawdę pięknie. Trzy punkty przewagi nad Alanyasporem i o dziwo Fenerbahce. Jak widać, ta drużyna wróciła do gry. Z Danią nie dostaniemy szansy. Siedzimy tylko i wyłącznie na trybunach, w bramce Neuer, na ławce Trapp, gdzie Ter Stegen. Widać, Löw naprawdę go nie lubi. Sane i Younes zdobyli bramki, dzięki czemu zwyciężyliśmy dwa do zera. Miejmy nadzieję, że jednak z Australią to my dostaniemy szansę, bo głupio by tak było pojechać na zgrupowanie i nic nie robić. Tak jest, dostajemy szansę z Australią. Nie jest to wielka światowa potęga, ale często uczestniczy w Mistrzostwach Świata, więc jest to dobry test. Zaczynajmy to spotkanie. Dobre tutaj podanie Gündogana. Jest jeszcze przerzut na skrzydło. Zobaczmy, czy uda nam się opanować tą piłkę. Tak jest, Gnabry na pole karne. Sané! jeden do zera. Szybkie otwarcie Niemców. Pięknie. Australijczycy starają się odpowiedzieć. Mabil rozpędza się skrzydłem, może dośrodkować. Karius ryzykownie, ale to się opłaciło, bo przechwytuje to dośrodkowanie. Australia w natarciu. Ładne tutaj podanie. Godwin dojdzie na spokojnie do tej piłki. Karius tutaj wychodzi odważnie, ale odwaga się opłaciła. Pięknie przechwycona piłka. Pięknie tutaj Mabil opanował piłkę. Czy zagra na pole karne? Nie. Podaje po ziemi Grant. Jest już w polu karnym. Podanie i jeden do jednego. Niestety Luongo. Ale sędzia dopatrzył się spalonego, więc uratowało to Kariusa. Nie mamy jeszcze straconej bramki w tym występie i to nas cieszy. I sędzia musiał podjąć dobrą decyzję, bo w FIFA raczej się nie mylą.
Rzut wolny dla Australii, Godwin wznawia grę. Mocne wstrzelenie w pole karne, ale prosto w ręce Kariusa. Niemiec nawet nie musiał się ruszać. Australia przedziera się, Luongo. Luongo schodzi na prawą nogę, uderza mocno, blokowany i ostatecznie piłka ledwo co wturlała się do rąk Kariusa. Świetne opanowanie Bellarabiego. Karim Bellarabi. Okazja do dośrodkowania. Sané prosto w bramkarza, który nie mógł tutaj popełnić błędu. I to spotkanie kończy się naszym zwycięstwem. Skromnie, bo skromnie jeden do zera, ale najważniejsze są dwie rzeczy. My zwyciężyliśmy, Karius zachował czyste konto, cztery piłki złapał. Raz tam powiedzmy po spalonym udało się nawet zdobyć Australijczykom bramkę, bramkę, ale gdyby nie było tego spalonego, to by pewnie nic im z tej akcji nie wyszło. Więc my się możemy cieszyć. Dobry mecz w reprezentacji i miejmy nadzieję, że to nas przybliży do powołania na już same Mistrzostwa Europy, bo jest spora szansa na to. Przechodzimy dalej. Powiem wam szczerze, to powołanie do kadry mnie zmotywowało i ponownie będę wykonywał treningi, nie będę ich tutaj już symulował, bo naprawdę to mnie natchnęło. Mamy szansę jechać na Euro, byłoby to piękne zwieńczenie tej kariery. No i czas o to powalczyć. Dobre występy w lidze, świetny trening i to powinno wystarczyć. Zaczynamy ostatnie spotkanie. Tutaj widzimy Rebocho, ładnie podał do środka. Diaby tańczy, tańczy, dośrodkował i musi być, niestety nie ma. Burak fatalnie się pomylił, tu powinno być jeden zero. Elneny, ładne podanie, Ljajić, Burak. Kapitalnie na skrzydło, nabiega tutaj nasz skrzydłowy. Centra na pole karne. Jest jeden do zera, Ljajić, ależ fenomenalnie Serb to skontrował, cudowna bramka. Staramy się iść za ciosem i walczymy o drugie trafienie. Tapia, idealny przerzut na centymetry. Nkoudou w polu karnym. Nkoudou uderza blokowany, jeszcze poprawka i dwa do zera. To spotkanie jest naprawdę dla nas łatwe. Burak, świetne podanie, Ljajić czeka na lepiej ustawionych kolegów, przerzuca na skrzydło Elneny, szybkie odegranie. Jeszcze nie koniec, zobaczmy, Elneny. Elneny bawi się tutaj z obrońcami, błąd bramkarza i nie ma gola, ale jest rzut karny. Fatalny błąd tutaj Murawskiego, Polak Rodak popełnił błąd i na spokojnie Burak z rzutu karnego na trzy do zera. Perfekcyjnie wykonana jedenastka. Nasi rywale jednak się nie poddają. Murawski mocno celował w okienko, ale na całe szczęście chybił o kilka centymetrów. Tapia na skrzydło Elneny. Tapia rewelacyjnie tutaj wypuścił kolegę z zespołu. Burak. Burak przed szansą na dośrodkowanie. Ljajić i cztery do zera. Do przerwy to jest deklasacja.
Bawimy się w drugiej połowie. cztery do zera to jest spokojny wynik. I tutaj okazja, broni bramkarz, pusta bramka, piątak. Tak jest, przybijamy piątkę naszemu rywalowi. Pięknie Lens. Rzut rożny, zobaczmy. Niyaz wznawia grę. Mocne dośrodkowanie Recipa Ninaza, ale Karius króluje w powietrzu i ta piłka należy do niego. Dobrze, tej Elneny rozpędza się. Nasz nowy, tak powiedzmy, że on tutaj gra jako skrzydłowy i gol! Jak to Umut wcisnął, nie wiem, ale brawa dla niego, sześć do zera. Ostatnia praktycznie akcja meczu, zobaczmy. Niyaz na skrzydło, Szahan, jeszcze Zakaria. Zagranie do Szahana, Zakaria centruje na pole karne, Rodallega prosto w Kariusa, który z łatwością to wyłapuje. No i koniec tego spotkania, sześć do zera. Beşiktaş pokazał klasę. Karius natchniony występem w reprezentacji nie popełnił żadnego błędu. No i to jest piękne. Widzimy tutaj statystyki mówią same za siebie, kto był lepszy. Zdecydowanie nasz zespół, Ljajić, piłkarzem tego spotkania, nota dziesięć zero, dwie bramki bez asysty, no ale dwie bramki wystarczyły. A Czar tutaj widzimy więcej interwencji, no ale my mamy czyste konto. Przechodzimy dalej. No i jesteśmy po ostatnim spotkaniu w dzisiejszym materiale. Z Konyasporem nie zagramy, gdyż zagraliśmy mecz w reprezentacji, więc to spotkanie przechodzi na następny odcinek, w którym chciałbym już dokończyć sezon w lidze tureckiej. Zobaczymy, jak nam pójdzie. W najgorszym przypadku dla mnie oczywiście bym musiał zagrać sześć spotkań, to dość sporo, no ale jakoś tam dałbym radę. Konyaspor, tutaj zobaczmy, kto jest dalej. Kayserispor, Kasimpasa, Malatyaspor, Fenerbahce i do tego Gençlerbirliği. To byliby nasi rywale w następnym materiale. Jeśli, powiedzmy sobie szczerze, nie dostalibyśmy powołania na Euro, to byłby to chyba już ostatni odcinek z kariery Kariusa, a jeśli dostaniemy powołanie na mistrzostwa po dobrych występach w lidze, no to jeszcze jeden odcinek minimum ta kariera potrwa. Jeden oczywiście dodatkowy po, poza to, co planowałem. A w tym materiale to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie, no i zapraszam Was na kolejny epizod. Miejmy nadzieję, że doczekamy się tego powołania do reprezentacji na Euro. Trzymajcie się.